Cześć, witam was na moim kanale, jest to Łukasz Hodowca. W dzisiejszym odcinku sobie wyrzucimy obornik od królików. Zaczniemy od samca. Damy go do tej komory. Wreszcie muszę wyłączyć latarkę, bo się boi jej. O. Zupę ma czysto, nie wiem, czy ma tą biegunkę. Zobaczę, będę mu dawał teraz przez około 3 dni, 3-4 dni. Same siano. Same siano i wodę. Zobaczę, jak to będzie, czy też będzie taka ciapka, jak tutaj jest. No, dość tutaj jest trochę ta ciapka. W filmiku jutro ze sprzątania papug nie będzie, bo strasznie wieje. Nie chcę, żeby się rozchorowały, jak będą na wybiegu, bo one nie wejdę, jak jest te w środku. To się będą bać. Będę dawał obornik tutaj na taczkę. Taczkę, mam tutaj widły. Okładkę taką. To tak wygląda. Trochę ciężko będzie jedną ręką, ale zobaczę, jak to będzie. Jeszcze tylko te poidło ściągnę. O, tutaj na chwilkę odłożę. Będzie mi przeszkadzać to poidło. Już ściągłem poidło. Podjedziemy taczką. Zobaczę, czy dam radę jedną ręką.
No tak nawet idzie. Oczywiście wolniej to zrobię niż robiłem obydwoma rękami, bo to tak obydwoma rękami to jest 20 minut nawet. 20 minut nawet nie, to jest te, mam wszystkie trzy komory posprzątane. Potem jeszcze posypię to suchą dezynfekcją. Będę musiał to tą łopatkę zrobić. Tutaj odłożyłem sobie te rzeczy, co były w tej klatce. Dobrze. Dobra, tak sobie tutaj tą łopatką teraz. Z tego też będę musiał wyrzucić z karmidła to, bo tam tego nie je. Trochę się tego zmarnuje, ale to trudno. No sobie zją na gnojołku. Se zją wróble to. Coś tam inne, jakieś ptoki. Dobra. O. Samiczkę też będziemy sprzątać. Wszystkim będę sprzątał. Ta samiczka potem pójdzie tutaj. Do tej komory z młodymi. Tak to wygląda, to mają trochę sianka. Zrobię to teraz tą szpachelką. Idzie wyżej. Powygarniam to z tych rogów.
Już jest jedna komora posprzątana. No. Wiecie, wezmę tutaj tylko zmiotkę trochę, zmiotę ten bruk. Dobra. Tutaj to spadło na ziemię. Wezmę to w ogóle chodzić po tym, bo to potem będzie w całym garażu roztrzęsione. No, tak. Trochę to zmiotę. Nie za dużo, tylko tak troszkę tam. Potem to całe pozamiatam. Dobra. Czekajcie, trochę tu bałagan jest. Tu jest sucha dezynfekcja. Trzeba dosypać. Tutaj mam słoik, dziurki są do góry. Tutaj mam jakąś karmę, nawet nie wiedziałem. To od papug jest chyba. Bo od kanarków. Nie wiem. Zobaczę potem. Kręcę słoik tylko. Mam dezynfekcję z firmy Lubisan. Kupiłem 2,75 kg. Kiedyś sobie kupiłem, to było 18 zł, to kosztuje tylko. Zakręcę jeszcze słoik. No, krzywo się wkręca, dobra. Już. Posypiemy.
Jest tak lepiej, żeby było mniej, bo to trochę za dużo daję do tego słoika. To jest wtedy ciężko. Nie chcę tak wylatywać z tych dziurek. Dobra, to tam już wystarczy. Jakaś jest słoma. Dobra. Trochę tu kantę to. Dobra, teraz damy słomę. Sobie tutaj to odwiążę. Nie odwiążę, tylko tak sobie zawinę. Dam to trochę rozścielę. To jest ciężko jest jedną ręką. O, wystarczy, ale troszkę za dużo dałem. Ale to trudno. O, dobra. To królik obgryza tam ten samiec klatkę. Jeszcze wyrzucę z karmidła słomę. Dobrze się zamyka, dobrze jest. Dzięki. Źle mi się przycisło i przerwało mi nagranie. Samiec już jest w klatce, tutaj ma poidło. Tutaj już wyciągłem ten kafel. Damy tutaj teraz młode. O. Nie wariuj, samiczka. O, teraz ostatni. Kafel już jest tu. Próżny. Widły, gdzie są? Tu są widły.
O, tutaj jest obornika. Dość dużo. Tego tak zwanego gnoju. Oj, dużo, dużo tego tu jest. Ja wam tutaj nie będę pokazywał wszystkiego, bo dość ciężki jest ten obornik stąd. Także widzieliście troszkę, później wam pokażę, jak będę wsadzał te młode i jak tam będę trochę sprzątał. Już jest tutaj posprzątane, posypane dezynfekcją. Tutaj są króliki. Także będę teraz ścielił. Tutaj zostaje sianko trochę. O. Będę teraz ścielił. Kozłoczki wam tutaj pokażę. Dobra.
Dobra, zamykamy tu. A tutaj paruje mi ta folia, a to potem wymienię. Potem ten tam powycieram tam w środku. Młody wszedł do paśnika tu. Nie trzeba tutaj tą samiczkę złapać. Będzie wyzwanie, bo ona troszkę agresywna jest. Mam ją. O, tutaj sianko mała. Jest sobie tu. Te młode to są takie dość uciekają. Ale zaraz je złapiemy. To tam takie małe to są. Ten młody. Jest jeszcze jeden. Idź tam, no. Patrzcie, jak pod paśnik wchodzą. Tam śpi chyba nawet ten czarny śpi pod paśnikiem. O, idź. Ajajaj. Dobra, mam go. Go albo ją, nie wiem. Czy to samiec, czy samiczka. Fajna jest. Co? O, wysypię. Nic nie zjedzone, kurde. Nie chcę mieć tego. Te owsa, bo tamto sobie tylko ją. Lucernę. Kukurydzę tak. No, także ja to tutaj posprzątam i... No bo w sumie wam mogę trochę pokazać. Z tego wygarnę.
Będę musiał robić chyba tak, że więcej owsa będą dostawać niż tej lucerny. Tak, lucerny troszeczkę. Żeby zjadły. Jadę. Taczka już jest pełna. Tutaj jeszcze jest sierść trochę. Od tej szarej samiczki też była. Jeszcze tam jest spod gniazda. O! Dobra, się. Musi się zmieścić wszystko na tą taczkę tu. Dobra, ja to tutaj posprzątam, bo to jest strasznie ciężko z jedną ręką. Tego samca nawet jeszcze, bo on tam nie ma tak dużo tego. Także ja to posprzątam i widzimy się po cięciu. Ja już tutaj posprzątałem. Trzeba jeszcze tutaj tylko zdezynfekować, pościelić. Karmidło również odkręciłem, bo za nisko było. A tam muszę tak więcej muszę. Tutaj, bo jest dość nasikane tam. O tu. O tutaj. Ajajaj, ta podłoga tutaj do góry jest taka. Taka sobie. Się kończy tutaj w tym słoiku dezynfekcja.
Odkręcę ten słoik. Na końcu trochę posypię. Dobra. Teraz trzeba pościelić. Pościelę, będę musiał jeszcze. Będę musiał tutaj przykręcić to paścią jeszcze tutaj jedna śrubka i tam na drugim końcu jedna. Tak, tutaj już ta królika, to też zaraz przykręcę, bo to tak się rusza. Coś tej sierści jest dość dużo. Znowu muszę tutaj podwinąć to. Nie, chyba trochę za dużo się dało. Trudno. No, nawet dobrze jest chyba.
Także ja to tutaj przykręcę i dam króliki karmidła przykręcę i później wam pokażę. Widzimy się już po dłuższej przerwie, bo jeszcze i byłem na obiedzie już tutaj. Tutaj już zamiatałem podłogę, jest już czysto. Mają wszystko. Wszystko mają już. Karmidła są powieszone, siano im dałem. O, widzicie tutaj sobie sianko ją? Czekajcie. O. Sobie sianko zajadają. Tutaj mi znowu zrobiły kupę. Od razu im to wyrzucę. Już jest karmidło. Jeszcze tam nie ma jedzenia. O, muszę pomieszać sobie. O. Tutaj już też jest. Tam im troszkę dałem też. Tam sobie zajadają. Sobie zajadają tutaj. No. Także mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. Do następnego odcinka. Cześć.